Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, to jest kolejny odcinek z gry Bloons Adventure Time TD, a dzisiaj dostaliśmy za to 5 gemów. Ostatnio dostaliśmy 2 Wish Orby, dzisiaj dostaliśmy 5 gemów, z czego się dosyć cieszę, bo gemy, jak pamiętacie, będziemy używać tylko dlatego, żeby sobie podwajać różne tam nagrody. Ja bym chciał, wiecie co, w tym odcinku spróbujemy, wiecie? Trudno się mówi, jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie, jak wyjdzie, to wyjdzie, tak się chyba mówi. Spróbujemy zrobić... A nie, on jest na gorszym, na tym. Żartowałem. Nie zrobimy go. Myślałem, że on jest na hard, jakbyśmy pograli, ale on jest na tym extreme. No jednak to by było troszeczkę ciężej, bo extreme jeszcze żadnego nie przeszedłem. Przeszedłem tylko kilka hard. Jakiś chyba w ogóle przeszedłem hard, a nie przeszedłem normal bodajże. Była taka mapa. A nie, tak po prostu przeszedłem jedno po drugim. Dobra. W ogóle tutaj jeszcze nie zrobiliśmy tej mapy. Nie pamiętam, czy w nią przegraliśmy, czy nie. A więc tu jest chyba... A, tu mamy jeszcze jakieś ogniste, tu mamy jeszcze jakieś... Coś tam, tutaj... A tutaj czemu tego nie przeszedłem? Ostatnio w odcinku robiliśmy te dwie mapy, a więc dobra, zrobimy sobie tą z cukierkowej. Na normal. Tutaj akurat nic nie zdobędziemy, ale fajnie jak będziemy mieli chociaż pokonane te poziomy. Ostatni poziom od niej. Od kogo? Od pana chyba Cytryny to było na normal. No to lecimy na spokojnie, co tam się będziemy przejmować. A dzisiaj mamy mapkę, która wygląda właśnie tak. Dobra, tu się będą balony rozdzielać i będą szły w dwie różne strony. Ktoś miał, ty miałeś tego byka lodowego. Lecimy z nim, powinien sobie chyba poradzić, mam nadzieję przynajmniej. Zobaczymy. No chyba tylko zamraża, o nie. Ty bijesz też. Dobra, czyli na początek jesteś dobrą postacią. Chociaż wydałem na ciebie aż 700 dolarów. Co nie jest zbyt dobrze, szczególnie, że one będą jakoś tak inaczej szły. I tutaj na sam środeczku przydałaby się kapitan Casey. O, zamroził ich. O tyle dobrze. Ale to też będę wiedzieć, w jaką stronę przynajmniej lecą, jak będą skręcać. Przydałoby mi się 400, to bym sobie wziął to, bo to będzie wtedy wypuszczać takie sopelki śmieszne. A tutaj mamy, że... A, spowalniać będzie. No też jest całkiem spoko, ale najpierw te, żeby mieć większy atak. Na sople lecimy. Jestem ciekawy, czy pokonam ten poziom bez użycia Finna i Jake'a. Zobaczymy. Użyjemy Kapitan Casey, użyjemy Saja może, Sai, kobietę tą. Kurczę, jak to odmienić, żeby brzmiało dobrze. Dajmy mu jeszcze te kolce śmieszne. Oj, teraz będzie bić tak poważnie, sporo. Jakbyśmy jeszcze go przyspieszyli, to już by był w ogóle postać idealna. On ma tego byka. A, już ma tego byka, zobaczcie. Czy on dostaje przez jakiś trinket, czy tego byka dostaje, bo tak, bo jakieś coś ulepszyłem. Jestem ciekaw.
To jest bardzo mnie zastanawiające. Na razie banany nie są potrzebne z żadnej ze stron. Możemy dać jeszcze tutaj zachmurzenie, ale wydaje mi się, że fajnie by było postawić już jakąś inną postać, a drugą najtańszą będzie Kapitan Casey. A, dobra, to tak leci. A, ty jeszcze kółka robisz, no proszę. Dobra, myślałem, że od razu będzie skręcać. To połóżmy sobie ją tutaj, tak żeby ona, o, tak, no biła jak największe pole, to może tutaj może. O. Tutaj, tu się zmieściła idealnie. Dajmy jej, żeby dalej widziała. Trochę więcej będzie biła. To też jest na ten, czy nie, to tylko zakamuflowane, okej. Dajmy jej ten heavy duty ammo, czyli te bardziej wybuchowe amunicje. Dzięki czemu będzie biła też balony opancerzone. Co nam się bardzo chyba przyda, tak mi się wydaje. Dajmy jeszcze winogrona. Winogrona są świetne, jak właśnie zaczynają uciekać nam wszystkie te balony. Bo wtedy ona bije obszarowo, a nie tylko tam miejscami, gdzie wybuchnie. O, widzicie, jak ona... Spowolnijmy troszeczkę. To świetnie wygląda, jak to widać, że te winogrona sobie lecą w kilka różnych stron. Palące beczki. Nie wiem, czy to chyba... Nie wiem, czy to od razu teraz trzeba ulepszać. Wydaje mi się, że na razie możemy z tym poczekać. I może kupić Sai. Sai będzie dobrze chyba kupienie teraz. Bo księżniczka balonowa jest dobrą postacią, nie mogę powiedzieć, że nie, ale wydaje mi się, że ona mniej bije niż na przykład taki właśnie lodowy król. Wydaje mi się, że właśnie ona mniej bije. Dobra, rzucamy Sai. Niech tutaj, o, też bije. Niech tutaj coś robi. Niech tutaj wędruje ten shuriken za tymi balonami i niech przebija więcej tych balonów. Świetne jest to, że dostała trinket, że ma tańsze rzeczy. Jakbym miał też trinket podobny, bo ktoś ma też ten trinket, chyba Max ma taki podobny, który też mu zmniejsza koszt. Zmniejsza koszt zakupów u niej. U niego tym bardziej, bo mówiłem właśnie teraz o nim. To by się przydało, bo tutaj będzie rzucać dwoma. Dobra, jest to poziom 24. Jak nam coś nie wyjdzie, to możemy puścić byka, który dosyć ciekawie pewnie będzie biegł. Ale trzeba zapamiętać, że on ma tą umiejętność, przez coś, też trzeba pamiętać, że ma tą umiejętność, dzięki czemu będziemy mogli to użyć właśnie na wyższych poziomach. Gdybym ja to wcześniej wiedział, to ja na pewno bym go używał. Ale dowiedziałem się tak naprawdę dopiero teraz. Trzeba też pamiętać, że już nie mamy Finna, który nie usuwa efektów z balonów, co może oznaczać, że zakamuflowanych mogą nie widzieć. Ty masz coś nakamuflowane, nie? To trzeba ci ulepszyć i ty masz właśnie te oczy. O to mi chodziło. Ale Sai chyba też widzi bodajże. Ty też możesz widzieć, jak się ulepszy.
I mean,
Jak się ulepszy to będziesz widzieć zakamuflowane.
Ale Sai, one nawet nie wylatują, a Sai tutaj czyści. Na szczęście lodowy król też potrafi wybuchnąć te metalowe, z czego się bardzo cieszę. I poziom skończony w ogóle. Przeszło to jak, nie wiem, jakbym mrugnął. Nie, inaczej się to mówi, przepraszam, ale teraz powiedziałem głupotę.
All right, now show me the loot.
Dobra, otwórzmy skrzynkę. Jak to się mówi? Ojeju, zapomniałem. Nie zdążysz mrugnąć? Coś takiego. Możemy podwoić. I mamy sushi. Sushi jest komuś potrzebne. Sushi jest potrzebne chyba Sai. Dobra, spróbujemy. Najwyżej stracimy 3 diamenty. No trudno się, znaczy nie stracimy, bo zyskaliśmy podwójne nagrody. Ale jednak, o, już mamy ten 14 poziom. Trzeba pamiętać, że podwójna nagroda jest świetna właśnie na poziom, żeby trochę ewoluować. Dostaliśmy kolejne, a to o diamenty to nie trzeba się bać, widzę. 3 banany dostaliśmy. Odłamki szkła, jakiegoś power-upa i orba niebieskiego. A, zielonego, przepraszam, bo się skupiłem na tej różdżce, a nie na orbie. I otwieramy. Najpierw od zielonego zacząć. A zielony jest... Mamy broń, która jest na Jake'a pewnie, bo to jest gitara. Mamy też perkusję, która jest przedmiotem i nie ma specjalnych umiejętności, tylko daje nam zasięg i pierce. Pierce plus 1, pierce nie mam pojęcia, co to oznacza. A tutaj mamy, że atak jest 5%, jest 5% szans na podwójny damage zadany postaci. Weźmy broń. Widzicie, bo mamy tutaj dla trzech postaci. Weźmy broń. Bronie są, wydaje mi się, że lepsze niż trinkety czasami. Bo jak się dobrą broń użyje do postaci, to ona jest bardzo dobrą... O, tego też nie mamy, ciekawe czemu. Jest też bardzo dobrą chyba postacią, tak mi się wydaje, jeżeli ma broń. Bez broni też jest dobra, ale z bronią chyba lepsza. A stąd mamy wszystko, co mieliśmy, więc bierzemy obojętniaki i zamieniamy na odłamki szkła. Tutaj mamy 25%, więc już mamy 1/4 zebraną z 3,5 tysiąca na epicki. A za kilka dni dostaniemy super rzadki z dziennej nagrody. To jest też ciekawe, co wypadnie nam. Z tego co wiem, to Jake ma już przedmiot, ma już broń, która daje nam zasięg plus 1 do... A, czekaj. Pierce plus 2 plus 1 na 2... Nie, nie ogarniam. Nie wiem, co to jest te Pierce. To jest najgorsze. Wyrzuć tą broń i chcę sprawdzić, co to jest za broń. Co nam daje. A tutaj mamy zasięg plus 2,25. Okej.
The Blues. Dobra jest do bluesa, a tutaj grają jakieś tam... Spróbujmy tym pograć. Graliśmy dużo harmonijką, więc teraz spróbujmy tym pograć. Mamy tu jakiegoś loda, który daje nam 3%... Daje 3% ataku na speed boosta. I to może mieć tylko Jake, więc mu to zostawmy. Mamy też jakiegoś innego hot doga, który coś tam daje. Dobra, ja bym chciał sprawdzić, co nam daje ten trinket, który dostaliśmy. On daje nam nic specjalnego, bo Pierce. Pierce. Nie mam pojęcia, co to jest ten Pierce. Muszę sobie w końcu przetłumaczyć. Dostaliśmy sushi, dostaliśmy banany 3. 3 banany dostaliśmy, więc Max za niedługo będzie miał poziom w górę, już trzeci. A zobaczcie, że sushi jest dla Sai. I Sai nie ma postaci. Dlaczego? Dajmy jej pana, kurczę, z siekierą. Zawsze będzie dodatkowa postać, żeby sobie położyć gdzieś tam. Ja nie chciałbym polecieć tak daleko, ja bym chciał się dowiedzieć pewnych rzeczy. A, bo ty masz tutaj tego. A no właśnie. I powiedz mi, czy ten przedmiot mogę tylko tobie dać, czy mogę też innym dać? Chyba tobie. A że to jest lodowe, to niech zostanie u ciebie. No proszę, tak myślałem, że to jakiś trinket ci daje, a nie po prostu jakaś umiejętność, którą ci ulepszyłem. Lecimy dalej na spokojnie. Wszystkie już mamy mapy z lodowego, z cukierkowego królestwa, przepraszam. Za niedługo tu jeszcze z cukierkowego królestwa będziemy mogli jakoś jednorożca zdobyć, o którego się pewnie pokuszę kiedyś tam. A tutaj jeszcze możemy zdobyć sporo postaci. Tutaj, a może ją zrobić, spróbować? Chociaż ta mapa to była okropna, ja użyłem wszystkie power-upy, a ją na hardzie będzie okropieństwem zrobić. Tutaj też mamy, o, tutaj możemy zdobyć książkę, ale nie wiem dla kogo książka, nie kojarzę postaci. Tutaj robiliśmy go, ale też nie zrobiliśmy. Dobra, możemy spróbować na normal. Lecimy do Lemon Grab, to jest cytrynowe zbiory, albo kradzież, jakaś świątynia widziałem cytrynowa. On jest na Extreme lub wyższym. Tylko nie wiem, co to za poziom. Pewnie muszę najpierw zrobić Extreme, żeby się dowiedzieć. A my na spokojnie sobie lećmy z normal. Nie przesadzajmy za bardzo. Tutaj mamy nasze umiejętności, tutaj mamy nasze postacie. I spróbujemy zrobić. Zrobimy sobie taki, można powiedzieć, challenge. Przejdź grę bez, kurczę, Finna i Jake'a. No, przejść tą grę to by było ciężko. Ale przejść kilka poziomów jak najbardziej można. Połóżmy go tak, żeby on jeszcze mógł ewentualnie bić gdzieś tam z tyłu. No i lecimy na spokojnie, co tam się przejmować będziemy.
Wydaje mi się, że on będzie na razie sobie radzić. Jak nie będzie sobie radzić, to zawsze możemy rzucić tutaj gdzieś Kapitan Casey na środek, Bajorka, i która też będzie jakoś tam nas chroniła. Wydaje mi się, że to jest świetne. Faktycznie działa, no. Wydaje mi się, że to jest świetne połączenie, żeby położyć gdzieś Lodowego Króla, który może też na zasięg brać, i położyć gdzieś naszą Kapitan Casey w wodzie. Tylko że jak wody nie ma, to wtedy jej nie możemy nawet użyć. Pamiętam, że w normalnej wersji balonów, czyli tej obronie wieży Bloons TD5, to tam było coś takiego, że żeby grać postacią, to trzeba by... Nie, żeby ją ulepszyć, to trzeba było... Co to jest? Aktywuj za 1500. Wow, tu możemy coś aktywować, ale nie wiem co. Nawet nie wiedziałem, że można takie rzeczy robić w mapa. Żeby ulepszyć postać w tamtej grze, to trzeba było nią grać i to dosyć długo albo często. Bo po prostu z czasem ona dozyskiwała jakieś tam moce. Po prostu levelowała, jak się nią grało. To było fajne moim zdaniem. I szkoda, że tutaj tak nie ma, bo tutaj trzeba zbierać jakieś specjalne przedmioty na postać, co jest dosyć ciężkie czasami. Bo naprawdę mało się ich dostaje. W ogóle wiecie co zauważyłem, że Lodowy Król to jest chyba najlepsza postać z całego mojego deku. Tylko dlatego, bo on nie dość, że jakimiś laserami strzela, to jeszcze ma tego śmiesznego byka, który niszczy wszystko. No po prostu nawet nie wiedziałem, że ten gościu jest tak dobry. Ja wiem, że się czasem powtarzam, czasem, nawet często. Już chyba piąty raz powtarzam, że on jest dobry. No ale tak szczerze powiedziawszy, jeżeli się nie używa jakiejś postaci, bo się przywiązało do innych, to jest... No głupie jest myślenie, że jest na przykład dana postać jest najlepsza, skoro się rzadko grało innymi, tak? Że na początku ciężko było tą postacią, to nie znaczy, że ona nadal jest słaba czy coś. Dobra, lecimy z Kapitan Casey, gdzieś ją tutaj rzucimy.
Our guest? I mean,
I od razu jej wyrzucimy, żeby dalej rzucała. I niech na razie tak zostanie. Myślę, że tak zostawić można. I polecić z królewną balonową, niech tutaj się rzuci gdzieś. Pytanie, czy ty masz z kimś synergię? Ty masz... A, o. Tego jeszcze nie sprawdzałem i nie używałem. Ja chcę to zrobić. I mogę od razu, tylko ona musi być gdzieś w pobliżu. Ja ją tutaj rzucę obok. Mam nadzieję, że dosięgniesz, bo ty daleko sięgasz. Jak tu ją rzucę, to powinieneś sięgnąć. Ona też cię powinna sięgnąć, tak mi się przynajmniej wydaje. A więc sprawdźmy. O, ty w synergię z nią wchodzisz. Ok, ile to kosztuje? 375. Sprawdźmy.
Okej. I co? I jak to idzie na razie? Na razie w ogóle tutaj ona strasznie spowalnia. Jak ja nienawidzę tą postacią grać. Ja nie lubię, jak mi coś gra specjalnie spowalnia. Co mi to dało dokładnie? Casey and... strzelają szybciej i mają mniejszy koszt. Czy coś mi staniało? Coś mi staniało. Pan Cebula, the best, kapitan Casey. Albo mi się wydaje. Nie wiem, kto i ma mniejszy koszt i co. Ty masz z kim? Ty masz tylko z Finnem synergię, jak widzę. I tu masz jakiś w ogóle turbo super atak, który muszę najpierw zrobić, kupić za 700, kupić za 600, czyli te dwie, a później mam ten super Jelly Beans Have Power, ale on pewnie... Nie, nie mam tu żadnej przypiski, że on jest jakiś tam droższy czy coś. Czy musiałbym coś specjalnego zrobić? Dajmy mu te. Przeszło nam troszeczkę tych. A faktycznie ma tańsze ataki. Ja chcę ten, no właśnie.
I see.
Dobra, na razie ciebie zostawię. Chciałem ulepszyć, żeby winogronami strzelała, bo winogrona nam się przydadzą tutaj.
Your sight. Captain on deck. Ready.
Ale na razie sobie poradzimy. Grants extra cash once per round, czyli raz na rundę dostajemy extra cash. Ekstra pieniążki. Ekstra pieniążki są fajne zawsze. Przynajmniej w tej grze. Im więcej pieniążków w tej grze, tym lepiej. Tam Lodowy Król sobie chyba radzi. Tam przeszło, jak już mówiłem wcześniej, przeszło kilka nam tych balonów, ale nie jest ich. O nie, o nie, o nie, nie, nie. Ej, zobaczcie w ogóle, ile on kosztuje. 237. Byłeś kiedyś droższy. Mogę gdzieś tutaj cię rzucić. Mogę cię rzucić tutaj. Ile nam życia zjedli?
I'm very busy.
O wy chamy.
Ooh,
Dobra, ile to kosztuje? A, ja muszę jeszcze tą Bloon Science kupić. A to jest pewnie jakiś kwasior.
may I help you?
Dobra, kwasior, daszor, lecimy.
Captain on deck.
Ja bym chciał ci winogronkę ulepszyć, ale muszę tego kwasiora sprawdzić, co on daje.
Good choice.
4000! Nie, bo to nam da wtedy tutaj tą moc. Ale nie wiem, co ta moc robi. Ja jeszcze jej nie potrafiłem sprawdzić nigdzie. Jecie, jak one potężne są! Stop it! Stój! Nie, biały uciekł, znowuż. Nie, banany nam umrą. No i właśnie umarły. Właśnie umarły banany. Czy powinienem go sprzedać i kupić od nowa? Nie, dobra, niech stoi, już stracimy ten... Dosięgnął go, widzieliście to? Co za skubaniec. Szybko, szybko, daj mi ten. No banany wstawać, co wy robicie? Halo! Nie! Nie, stop! Stop! Banany! Stój! Tu! Kładź się! Leżeć! Stój!
O, i chyba nie wygramy tego poziomu. Coś tak czuję, że nie damy rady. Za 200, dobra, on już znowu giną, więc trzeba będzie znowu je sprzedać i znowu kupić od nowa. Jednak nie, nie trzeba. Dobra, odrodziły się. Na szczęście. Coś tutaj mogę ulepszyć? Na razie nie. To jest 25 runda, no nie mogę tak zginąć łatwo. Max, Max! Czemu nikt ich nie widzi? Dlaczego? Ona kwasiorem psuje je. Dobra, położę go tutaj.
Just bring it.
O nie, ale się zrobiło niebezpiecznie, ale się sram teraz, wiecie? O kurczę, dobra, nawet ja nie przyspieszam, bo się boję, że jak przyspieszę, to zginę. Ja zawsze tak mam, że jak przyspieszę, to ginę. Zawsze.
That feels great.
Ulepszmy mu rzutki, niech rzutkami bije wszystko, dosłownie.
Let's do this.
Niech rzuca po dwa, nie, dobra, nie, silniejszy, nie, już więcej rzut, nie, nie wiem. Boję się, że jak coś źle zrobię, to właśnie teraz ginę i chyba właśnie teraz ginę, więc no. Tak. Ten w ogóle balon biały, on nikt go nie pękł. Dlaczego nikt go nie pękł?
Max here.
Dobra, przyspieszmy na lekko. Stop. Lepsze rzutki, więcej rzutek, więcej rzutek chyba lepsze. On nie bije wszystkich w ogóle balonów, zauważyłem. On tych mniejszych nie bije. Nie jesteś tak dobrą postacią, jak ci mówiłem.
To the max.
Na trzecim poziomie, już niedługo. Zawiodłem się na tobie, ale wiem, że jest 27 runda i powinien...
That felt good.
Dobra już. A, dobra, on niszczy te metalowe. Boję się przyspieszać, ale dobra, lecimy, lecimy. Powoli, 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 powoli. Użyć w ostateczności użyć spokojnie. Jeszcze nie ma ostateczności, jeszcze... Dobra, dali radę.
All right, ready to pop. I ain't playing.
Ja cię kręcę, co za emocje, ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle.
Awesomer.
Gorące rzutki, tak, to właśnie jest to, co mi... O nie, białe balony i to jeszcze serca, o nie, o nie, o nie, o nie. Byczok. Byczok poszedł, dobra. Wygrałem. Nie, nie wygrałem jeszcze. To jeszcze nie koniec, szybko, gorące rzutki, dawaj, o nie, o nie, o nie, za dużo ich, to jeszcze metalowe balony są i to jeszcze serca, i to jeszcze, o nie, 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 dawaj, ulepszaj go, szybko.
Let's go. Awesomer.
Nie, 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 nie możesz, nie możesz, nie możesz, nie możesz, damy radę, spokojnie, damy radę. Tak, jeszcze tylko kilka balonów, banany, trzymać się tam. Banany! Dobra, dwa życia mogę stracić. Nie, tam poleciało milion życia, trzy życia tylko poleciało, dobra. O cię panie, aż żem się spocił, jestem cały mokry.
You picked the wrong team today.
Wow, to był jeden z cięższych poziomów. Nie mogę powiedzieć, że nie. Mamy kosmiczną esencję, chcę dwie, bo mogę wtedy użyć na kim chcę i jak se użyję na kim... <gasps> Nie mogę, nie mogę zwiększyć. <gasps> Potwory. Czuję się oszukany. Tak lekko. Nie tak mocno, ale tak lekko, tak. Co za cham, nie mogę... Dobra, ale mamy jeszcze jedną skrzynkę, to może z drugiej skrzynki coś fajnego poleci. Na przykład banany dla Maxa.
Nie, kotwica dla Captain Casey. No ale to zawsze coś, nie mówię, że nie. I dostaliśmy jakiegoś kolejnego powera. Tą skrzynkę nie mogę podwoić. A szkoda. To właśnie boli troszeczkę. Mamy dwa orby. Jeden jest zielony, drugi... O, tu mamy pana słonia i to jest postać do użycia. Pan słoń, dobra, fajnie. Bierzemy pana słonia i dostaliśmy kolejnego wish orba, zwykłego tym razem, a z niego chyba już nawet nic nie możemy nowego dostać. A nie. Przeliczyłem się. Plus... nie. Aktywowany cooldown. Dobra, redukcja cooldowna na 5%. Cokolwiek to znaczy, też nie mam pojęcia. A co ja chciałem? A najpierw dajmy tą. Słonika komuś dajmy. Słonika komuś dajmy, a słonika damy jemu. On ma tą muchę śmieszną, a słonik nie wiem co robi. Jeszcze słonikiem nie miałem okazji go widzieć. Mamy kosmiczną esencję trochę. Mamy banany. Mam kosmiczną esencję? Nie, nie mogę. A szkoda. Nie mam kosmicznej esencji. A ją dostałem. Czuję się oszukany. Po raz drugi zresztą. Ale mamy ten przedmiot, który też nie wiem co robi. A, tego cooldowna daje, zmniejsza. Dobra. Przykro mi. Taka szkoda, aż mnie... Ale zobaczcie, ile mam procent wskoczyło za jednym razem. Skoczył na milion procent, a ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!